Dzień dobry moi drodzy, jest siódma pięćdziesiąt. Dzisiaj zostaliśmy obudzeni dość wcześnie, bo o siódmej. Generalnie dzisiaj miał być taki pierwszy dzień vlogowania, wszystko miało być super, a tu słuchajcie, mała kraksa.
O siódmej rano telefon, że zalało cały blok i żebyśmy podłożyli ręczniki pod zamrażalkę. No i że generalnie woda się dostała do elektrowni na dole i to było trochę bardzo niebezpieczne.
No, trochę bardzo. Najgorsze jest to, że w zamrażalniku mamy pełno jedzenia, bo mamy psi bufet dla psów naszych i tam jest dosłownie jedzenie na cały miesiąc i to się nie może rozmrozić. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Mama mi odpisała. Napisała J P R D. <laughs>
Znaczy naszego mieszkania nie zalało, a mieszkania, które są tam po prawej stronie, no to wszystko, garaże na dole też są pozalewane.
I co dzisiaj mamy, Macieju, w planie? Dzisiaj mamy o dwunastej trzydzieści rozmowę z fotografem. Widziałeś jego pracę? Pokazywałam ci?
Tak.
Bo ja pytam nie dlatego, że Maciej nie wie, co się ogólnie dzieje na naszym ślubie, tylko po prostu ja pisałam dosłownie z dwudziestoma fotografami. Jestem dość wybredna, więc naprawdę do wielu pisałam, bo też wiecie, no nie chcemy jednak na fotografa wydać piętnastu tysięcy, bo naprawdę jak niektórych znalazłam takich top of the top, to u nich taki najmniejszy pakiet kosztował dziesięć tysięcy. No to też bez przesady. Ja na przykład mogę wydać te pieniądze większe na film, a na zdjęcia już dla mnie zdjęcia nie są takie ważne, co myślisz?
No dla mnie tak samo. No najważniejsze, żeby film był super, no był.
Bo na filmie jednak jesteśmy, to, no film jest ruchomy, wiesz o co chodzi, a zdjęcia są zdjęcia po prostu i na zdjęciach nie da się tak aż zatrzymać tej chwili. No nie wiem, w każdym razie może dlatego, że my ogólnie mamy bardzo dużo już zdjęć razem i tak nie wiem.
No też tak uważam. No.
I to tyle z naszych super ambitnych planów na dzisiaj.
Najpierw zmoczyć włosy.
That's my future husband.
Tak jest. W ogóle jakoś mi się nie układają dzisiaj. No co, dzień jak co dzień, siódma rano, brak światła.
My już po medytacji yy, przeczytaliśmy już dziesięć książek.
Dobra, wyglądam ja normalnie?
No, chyba tak. A ja?
Wyglądasz świetnie. Ja tutaj pokażę, o. Widać to?
Stary tutaj podsłuchuje ludzi. Stary robi podchody.
Już byłem z psem na zwiadach.
Oh my god, dzisiaj cały dzień praktycznie nic nie robiliśmy. Jak wstaliśmy rano, to później w ogóle zasnęliśmy. Przespaliśmy pół dnia. Byliśmy y, tylko u rodziców. A jeśli chodzi o taką małą aktualizację, to y, nie było prądu przez cały dzień. Nie ma wody. Znaczy jest zimna tylko, więc ja się w ogóle nie wykąpałam, jestem obrzydliwa, śmierdząca. <laughs> Bo był dzisiaj upał, także się y, upociłam. Y, na szczęście mam jutro fryzjera, więc mogę iść w, w brudnych włosach i po prostu będę miała je umyte. Trochę sobie tutaj podrasujemy ten odrost, bo ja sobie robię tylko takie mini refleksy. I zetnie, zetniemy końcówkę, bo po wakacjach to wiecie, chcę, żeby one były ścięte i takie świeżutkie.
Zobaczcie, jakie to słodki. Lakusiu. Lubię psy zabierać do rodziców, bo tam jest wielkie podwórko i gdzieś tam te nasze psy mają swobodę i mogą się wybiegać i potem są mega grzeczne w domu, bo po prostu są spokojne, nie? I są wymęczone i śpią. To jest prezent, który dałam Maciusiowi na urodziny.
Przegrane na nim jest dużo za dużo godzin.
Hmm. W ogóle tak sobie właśnie gadaliśmy, że totalnie warto jest wydawać kasę na takie sprzęty. Tak samo mamy Dysona, co jeszcze mamy?
AirPodsy.
AirPodsy, Express, telefon, no i za każdym razem nie żałuję.
No i ty masz iPhone'a, nie?
Jest to dużo pieniędzy, ale finalnie nie żałuję tego i to są najlepsze zakupy.
No jeśli chodzi o elektronikę, no to nie warto oszczędzać na tym, bo tak naprawdę jakość jest adekwatna do ceny.
Hmm? Nie chce mi się nic, naprawdę. Cały dzień mi się nic nie chce. I najgorsze są takie dni, gdzie właśnie nic nie robię, przez co się czuję jeszcze gorzej i jeszcze bardziej jestem zmulona. Muszę sobie zrobić pielęgnation, wiesz?
Nie.
Muszę sobie walnąć skincare, bo nie wytrzymam zaraz. Teraz przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania, gdzie w końcu mam miejsce na wszystkie kos- moje kosmetyki, a jak się domyślacie, no jest ich dużo. A w poprzednim mieszkaniu mieliśmy tak beznadziejną łazienkę i nic nie mogłam tam schować, nic. Ani tam w ogóle nie było blatu, wiecie, była tylko taka umywalka i w ogóle. Używam sobie tego żelu z CeraVe, bardzo go lubię. I ostatnio kupiłam takie bawełniane ręczniczki. Użyję sobie mój ulubiony produkt na pryszcze, bo tutaj widzę, coś mi wyskoczyło i ja w ogóle nie mam żadnych niedoskonałości. Jak coś, to zawsze mi wychodzą na brodzie, czyli domyślam się, że to jest od hormonów i od okresu i tak dalej. I to jest cudo po prostu. To łagodzi mi pryszcze i one znikają dosłownie w jedną noc. Max w dwie. Biorę sobie trochę na palec, tak wiecie, żeby nie dotykać tą pipetą skóry. I nakładam na tego dziada. I ten produkt zasycha i robi się taki opatrunek jakby, plasterek. Nałożymy sobie serum pod oczy. Ostatnio kupiłam jakiś z Nacomi. Chyba jest spoko, ciężko stwierdzić. Chyba jeszcze nie miałam jakiegoś takiego super, mega fajnego produktu, który by mi zrobił różnicę pod tym okiem. Albo może jestem za młoda, żeby jeszcze to zauważyć? Nie wiem. I użyję sobie ten kremik Biotherm. Ale też stwierdziłam, że nie będę czekała na jakiś super, mega fajny dzień, gdzie będę miała świetny humor. Dlatego, że pamiętam, jak często e, pisaliście mi, że wy chcecie oglądać zwyczajne vlogi ze zwyczajnego życia, z jakichś tam normalnych moich aktywności, nawet takich domowych. Więc stwierdziłam, dobra, nawet jak mam jakiś gorszy dzień, to będę nagrywała, bo jeśli będę w ten sposób myślała, to tak naprawdę nie będę nagrywała wcale.
Dobra, powiem wam, że ta pielęgnacja mi trochę poprawiła humor i tak um, ogarnęłam się.
Science fiction czy coś, nie ma potworów, tylko to jest normalne.
Once you're ready, but I can imagine that you don't want to do all. We click on Start All New Project.
Hello, hello, hello. Piję sobie właśnie kawusie, wstaliśmy niedawno i chcę ogłosić na story, że dzisiaj pojawi się pierwszy filmik na kanale od dwóch lat, czyli ten live update. E, jak to nagrywam, to pewnie już dawno go obejrzeliście. E, I znalazłam też bardzo fajną mm, dziewczynę, która zajmuje się grafiką i która zrobiła mi e, fajną miniaturkę. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Będę chciała z nią nawiązać dalszą współpracę. A, i dodamy to na relację, tylko z Pinteresta sobie pobiorę jakieś fajne tło. Jestem zestresowana troszeczkę.
Nie masz czym.
I know, ale mojemu mózgowi tego nie wytłumaczysz.
Bo świetnie to w ogóle jest.
Dobra, moi drodzy, lecimy do fryzjera.
Która godzina mija?
dwunasta dziewięć. Pa, pa.
To pa, kochani.
Zaraz wam pokażę, jak jest zajebiście ciemno na korytarzu. A, bo ja muszę sobie jeszcze świecić latarką.
No.
Dobra, to na razie wam pokażę, jak jest ciemno bez latarki. Idziemy na wyprawę. Survival Urbex. Urbex y, mój. Obczajcie to. Widzicie to? What the fuck? Nic nie widzę. No i włoski zrobione. I tak jakoś spontanicznie pomyślałam, że chcę jakieś takie, jakiś taki pigmencik różowy, ale to jest tylko odżywka, więc wiecie, to zaraz zejdzie. Natomiast zauważyłam, że zawsze na lato chce mi się takich lekko różowych włosów. Już dwa razy miałam, także bardzo jestem zadowolona. Takie, takie trochę truskawkowe. E, dobra, to e, lecę do domu. Jest trzydzieści stopni. Masakra. Zatankujemy i wracamy.
Pięknie wygląda.
Szczerze to zaraz zemdleję. Jestem taka głodna, jest taki upał.
Tutaj masz rozjaśnione, nie?
Ty nie widzisz, że ja mam różowe ten? Różowe kolory?
Nie widzę.
Kłamiesz!
Nie kłamię!
No widzisz czy nie?
Widzę, tutaj. No tutaj.
Chłopy, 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 chłopy. Jak zaraz nie zjem, to się wywrócę. Grzanki caprese z gyrosem. Dobre to jest. Naprawdę jest bardzo dobry ten...
Ja sobie zjem takiego kurczaka grillowanego z mozzarellą w ziołach i makaronem orzo.
No naprawdę jest bardzo dobry ten catering. Jesteśmy serio zadowoleni. Serio, serio.
Podgrzewasz pierwsza?
A ja muszę to podgrzewać? Na zimno mam.
Nie, to jest na zimno, na zimno chyba, no. To ja sobie podgrzeję.
Kocham Sprite'a, jestem uzależniona.
Ja mam już długo fazę na Sprite'a, co?
No.
Dziękuję, że posprzątałeś.
Nie ma problemu.
Mm.
Czy zawsze sprzątam, jak ciebie nie ma?
Wiem. <laughs> Dlatego będziesz moim mężem. Kochasz mnie troszeczkę?
Najbardziej na świecie.
No dobrze. Ej. <laughs> Fiu, fiu, fiu. Cóż za przysmaki. Odebrałam paczkę z perfumami. A tak naprawdę są to podróby perfum. Maciek miał na początku podróby, potem kupił oryginalne w Douglasie. I uwierzcie mi, że te podróby sto razy lepiej się trzymały. No te oryginalne to w ogóle ja nic nie czułam. Jak przechodziło obok mnie, to nic nie czułam. Więc znowu zamówiliśmy te podróby i e, zamówiliśmy trzy męskie i jedne damskie dla mnie. Więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, bo wiecie, to też nie jest duży koszt, bo one są bardzo tanie, więc nawet jak nie będą mi pasowały, to nic, to nic się nie stanie. Dior Sauvage, Invictus Victory, Invictus i e, Giorgio Armani Sì Intense.
Które są?
To są e, te, w których Cię poznałam, więc jak je, jak je czuję, to po prostu... Mm, mm, mm.
Pamiętam przed pierwszymi spotkaniami naszymi to ja wylewałem pół butelki tych perfum na siebie. Dlatego tak pachniałem.
Maciej. Maciej, Boże.
I widzisz, opłaciło się.
Chciałeś mnie poderwać?
Bardzo.
Totalnie one pachną tak samo. No zobacz, jak one pięknie pachną. Normalnie byśmy w Douglasie się psiknęli. Okej, Giorgio Armani Sì Intense. Bardzo podobnie pachną. Okej, jestem bardzo zadowolona.
Taką storkę dodam. Już wszyscy widzieli, że moja narzeczona wróciła.
Wiecie, jak mi niedobrze jest? Masakra. Och, właśnie opublikowałam swój pierwszy film po dwóch latach. Moja firma nazywałaby się Stres Spółka z o o. Stres, nerwy spółka z o o.
Gdzieś tam w środku się cieszysz, co?
Może trochę. Suby mi lecą, wiesz?
No i dobrze.
Było dwieście, było dwieście trzydzieści dziewięć, jest dwieście czterdzieści.
Czekali. Pięknie, kochanie.
Dziękuję. My life is crazy. Baby. <laughs> Dziwne, co myślałam, że już nigdy nie będę chciała wrócić. Pamiętasz, jak ci opowiadałam?
Tak, że się wypaliła, że nie chciałaś.
Dziwne jest życie. Leżymy, odpoczywamy i czekamy do osiemnastej, bo zdzwaniamy się z fotografem i z D J-em.
Ale od północy taka mocna impreza.
Explosion, Pitbull to jest po prostu nasz styl. Wiadomo, że raz na jakiś czas może coś polecieć, żeby się przytulać i tak dalej, oczywiście. Skończyliśmy właśnie rozmowę z D J-em.
Nadajemy na tych samych falach.
Czujemy ten sam vibe.
No i teraz czeka nas rozmowa jeszcze z fotografem. I generalnie będziemy mieli wszystkich, wszystkich ogarniętych.
No. To jest mi tak gorąco, że nie wytrzymam pewnie.
No mi też, ale ja się przebrałem, bo na tym nagraniu wcześniej, jak będziecie oglądali, miałem koszulkę, a przebrałem się w taką luźną koszulę, bo jest taki upał, że...
No.
Ile jest? trzydzieści cztery? trzydzieści trzy?
Mhm, mhm.
Chcemy po prostu, żebyś tam...
Żeby ki- kilka ujęć zrobić.
Yy, tak.
Oglądamy teraz meczyk Francja-Hiszpania, bardzo ciekawy. A ja sobie zmontowałam rolkę do współpracy, także niedługo ją opublikuję. Zmontowałam też TikToka, którego już dodałam. I e, niedługo będziemy po meczu jechali mm, do moich rodziców się przespać, dlatego że jutro wyjeżdżamy do Warszawy na event, a ja nie mogę się tutaj wykąpać. Także tak będzie lepiej, a i tak psy musimy rodzicom zostawić na czas naszej nieobecności. My już jesteśmy w drodze na event. Dress code był Creamy Summer. Ja za bardzo nie mam takich kremowych, beżowych kolorów, ale ubrałam taką długą sukienkę brązową, do tego mam złote dodatki i chyba będę się prezentować dobrze. Makijaż dzisiaj, słuchajcie, wyszedł mi bardzo fajnie. Mam dzisiaj good makeup day, także bardzo mnie to cieszy. Tutaj proszę, mój przyszły mąż. Tak się prezentuje. trzydzieści sześć i pół stopnia nam pokazuje dzisiaj. Także jest masakra. Ja przez długi okres czasu bardzo się stresowałam eventami. Bardzo nie lubiłam nowych miejsc, gdzie są ludzie, których nie znam i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę raz miałam przez to atak paniki. To jeszcze nie byłam z tobą. Nie mogłam oddychać. Naprawdę to było straszne. I to jest pierwszy event, do którego już się przekonałam, gdzie serio przyjechałam gdzieś tam z przyjemnością i z taką radością serio. I się czuję dobrze. Także to jest taki sukces. Jeśli też macie problemy ze stresem i tak dalej, to na pewno wiecie, jak to jest gdzieś tam w końcu to wyleczyć i, i wyjść z takiej strefy komfortu. Także taka, taki jeden z moich <laughs> sukcesów. Naprawdę, nie?
No.
Sam, sam byłeś świadkiem, że bardzo się stresowałam, bardzo się stresowałam, że ja aż miałam łzy w oczach, nie?
Nie, zawsze się stresowałaś tymi eventami. No, a teraz tak na luzie przyjechaliśmy i...
Bardzo mi pomogłeś. I też po prostu chodzi o to, że mm, ja się zmuszałam.
Mhm.
I gdzieś tam starałam się ten mój mózg trenować. I po prostu stawiać mój mózg w takich sytuacjach. Niestety siłą.
No.
No i jakoś to poszło.
Przełama, przełamałaś się po prostu.
Przełamałam. Także za to. Bardzo fajne kolorki, takie pasujące do mnie. Tu będzie koncert na żywo.
Ty będziesz grała?
Nie, umiem tylko na saksofonie. Dzień dobry, moi drodzy, mamy czwartek. Wczoraj już się nie odzywaliśmy, bo praktycznie o pierwszej w nocy wróciliśmy do domu, nie? Była ogromna burza. Generalnie event bardzo spoko, ale nie było tam żadnej klimatyzacji, więc e, już wiecie, po e, jakiejś tam chwili po prostu wyszliśmy. Ale bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo ładnie. Teraz jedziemy do moich rodziców, bo zostawiliśmy tam psy, jak wiecie. Już ich wczoraj nie odbieraliśmy, bo byliśmy zbyt, zbyt zmęczeni. I wrócimy tutaj, ja muszę nagrać kampanię reklamową. Sprzątaliśmy trochę w mieszkaniu, a jutro jadę na wosk i I muszę umyć pędzle na sobotę, bo w sobotę mam e, mega dużo klientek i w sobotę też mamy grilla narzeczeńskiego. Takie engagement party, więc będzie fajnie. Okej, jesteśmy już w domu i dostałam od mojej przyjaciółki jakąś przesyłkę. To jest jakaś niespodzianka i aż się normalnie wystraszyłam, co ona tu wymyśliła. O ja! Niezbędnik panny młodej, organizer ślubny. Myślałam o tym totalnie, to jest spoko, bo ja...
No, mówiłaś o tym ostatnio.
Widziałeś, ja sobie właśnie wszystko zapisuję w jakimś takim notatniku zwyczajnym. Nie no, co za kobieta. Ale fajnie, dziękuję. Wow, kochana.
Ale super.
Dziękuję. <laughs> Kupiliśmy karczek i musimy go zamarynować. Przyprawię do karkówki po prostu i wymyśliłam, żeby jeszcze dodać do tego musztardę taką smoky barbecue, więc myślę, że to razem będzie bardzo fajnie smakować.